Cześć, witajcie, witajcie serdecznie. <clears throat> Ja znowu ponownie po dość długiej przerwie, takiej tygodniowej wręcz można powiedzieć, wracam do streamowania, takiego jak zwykle na luzie, a więc bez żadnych tutaj przesadnych wariacji. E, jak wiadomo, ostatnio streamowałem sobie X cztery, natomiast no już podeszło mi pewne znudzenie. Popróbowałem tam wielu rzeczy, dowiedziałem się o wielu rzeczach. Poczekamy na kolejne dodatki, ponieważ no, będą, będą i będzie multiplayer. Natomiast no, chciałem się skupić też trochę na innych grach. Dziś zaczniemy e, grać w grę w Wartales. Zdecydowałem się na jej zakup po przemyśleniach. E, było tutaj troszeczkę gier kupowanych, ale nic mi tak nie wpadło do gustu właśnie jak Wartales. Tym bardziej, że dziewiętnastego maja wyszedł nowy patch, który rozbudował grę jeszcze bardziej. Już niedługo będzie także możliwość grania w koopie, a więc będzie można we czwóreczkę sobie pykać w tą gierkę. Wczorajszego wieczoru pograłem tak około dwie trzy godziny, aby zapoznać się z mechaniką tej gry i no, poczytać, pooglądać troszeczkę poradników takich e, dla początkujących. Stwierdziłem, że dziś zacznę już taką grę od początku. E, troszeczkę wiedzy już mam, nie za dużo, ale na ten początek wystarczy. Ja oczywiście będę grał, można w zasadzie powiedzieć, pierwszy raz tą grę, tak, tak na, na dłuższą ilość godzin. Wiem, że moi znajomi grali. Pytałem się ich, mówili, że gra jest warta, no i to się zgadza. Wartales to jest oczywiście taka mieszanka e, X COM-a troszeczkę, tak, tylko że właśnie w takich turach nieco yy, wiekowych, tak można wręcz powiedzieć. A więc co, zaczynamy. Ja tutaj już tworzę nową grę. Yy, jeszcze tak nie myślałem do końca, natomiast zaczniemy sobie na pewno na e, normalnym trybie trudności. Nie będę tutaj strzelał na hardzie. Na hardzie najwyżej zaczniemy, jak, jak się nauczymy w nią grać. Teraz nie będę się nad tym skupiał. E, moi towarzysze to. Tu oczywiście jest już język polski tak zaimplementowany, ale jest on niepełny, ponieważ niektóre rzeczy, które wyszły w patchu, nie zostały spolszczone. Nam to nie będzie przeszkadzać, ale oczywiście zostajemy na języku polskim, bo to jest nasz ro- rodzimy. Już może niedługo będziemy też troszeczkę bardziej po angielsku, ale na razie muszę jeszcze troszeczkę e, no, pobrać korepetycji, bo, bo jest trochę ciężko, no, ale nie ma się co martwić. Dobra. Tutaj ja zacznę chyba jako bezrobotni ochroniarze kupców, tak się zastanawiałem. E, to będzie troszeczkę prościej. Koron będziemy mieli sto pięćdziesiąt, a więc wystarczy nam na początek. Ja i tak będę na początku starał się robić jak największą ilość kasy, żeby, żeby jednak to nas nie ograniczało w przemierzaniu różnych prerii i miejsc, które będziemy odwiedzać.
Eee, teraz tak, tutaj, co tu wybrać? O dziesięć procent zmniejszając się tempo kumulowania i zmęczenia drużyny. Tempo kumulowania się zmęczenia drużyny. Doświadczenia w walce zdobywano dziwy, kondycja, obrażenia, czy sprzedaż potworu większa o dziesięć procent. Ja sądzę, że tutaj weźmiemy sobie hmm, doświadczenie. Właśnie, czego by tu zacząć? Krytyczne większe o dziesięć procent to jest dosyć sporo, ale na pewno nie na pierwszych etapach, tak? Czyli to później. Sprzedaż za wszystko każdemu, dziesięć procent, no z tysiąca byśmy mieli sto, także to też jest... Hmm, hmm, hmm. Ja sądzę, że wezmę jednak doświadczenie zdobywane. Niech będzie. Będziemy na pewno dużo się lali. Wada, właśnie, i teraz tutaj ta wada. Weźmy sobie trafienie krytyczne mniejsze o trzy procent. Dodaliśmy dziesięć, to będzie siedem. I tutaj już właśnie mamy teraz dodatkowe okienko, którego wiem, że nie było wcześniej, a więc możemy sobie tutaj wybrać poziomy trudności, to chyba było. W symulacji, tryb zapisu normalny. Możemy sobie wziąć dowolny też, także... Ale my będziemy sobie grali na normalnym. Eksplorację także bierzemy dowolną. Ja grałem wcześniej na regionalnej trochę, te dwie trzy godziny. I powiem wam szczerze, że często jesteśmy zaskakiwani tym, że nagle gdzieś przejdziemy na bok i okazuje się, że mając na przykład drugi poziom średni swoich wojowników, mamy już walczymy z piątym. Także nie będę tutaj tej eksploracji zmieniał, chyba że już naprawdę nauczymy się w to grać i wtedy będziemy mogli brać trudniejsze, e, trudniejsze sprawy. Ta eksploracja też będzie wtedy trudniejsza. Na razie nie chcę tego robić, bo wydaje mi się, że tak wystarczy wysta- wystartować. Rozpoczniemy. Ja sobie tutaj... Yy... Ale czekajcie, przecież my żeśmy nie wybrali. Łucznik, szermierz, gnębiciel. Ja nie wybrałem. Jeszcze raz to przejdziemy. No i coś nam się tutaj... Młodzi przyjaciele, to właśnie nie wybraliśmy. Wpływy są większe. Szybko to jeszcze raz weźmiemy. Gdzie rolnicy szukają swego lepszego życia. Nie będziemy brali na pewno tutaj, gdzie jest podejrzenie, bo będziemy chcieli na początku trochę pokraść, będziemy kradli, tak, też dużo, żeby, żeby się tutaj działo inaczej. Patrzmy tylko, kim zaczynamy. Szermierz, łucznik, ja grałem w czasie właśnie młodymi przyjacielami, gdzie był szermierz, łucznik, zwiadowca i gnębiciel. <clears throat> Łucznik, łucznik, łucznik. Aha, bo bezrobotni zaczynają się ciężej. Gnębiciel, włócznik, włócznik, łucznik. Zaczniemy sobie z... jako młodzi rolnicy. Tak, tutaj zrobimy sobie to w ten sposób. Będzie troszeczkę trudniej nam niż wcześniej. E, ale zróbmy to sobie tak. Ponieważ tutaj mamy dwóch włóczników, a z tego co wiem, włócznicy są dosyć mocni. A nie grałem włócznikami. Tutaj wzięliśmy sobie wtedy obrażenia krytyczne, większe o dziesięć. I trafienia krytyczne, mniejsze o trzy. Dobra, teraz mamy tak jak powinno być. Ruszymy. Ja sobie tutaj nazwę ich może jakieś tam, chociaż tutaj nie ma co się... Ja ich nazwę bardzo prosto. Traity możemy tutaj sobie też zobaczyć. Dajmy na to, to będzie jakiś tam, nazwiemy go bardzo prosto, łucznik. Będziemy wtedy szybciej się orientowali. Nie chcę tutaj żadnych imion, bo wiadomo, że tutaj niektóre drużyny będą mogły być przejściowe. On nie będzie krzepki, on będzie... Yy, płaca niższa o połowę. Tutaj moglibyśmy dać mu żonny krwi. I tak zrobimy. Żarłok. Kondycja, ruch mniejszy, doświadczenie, mniej doświadczenia. Aha. Weźmy go jako chudzielec. Dobra. Jego też jakoś szybko nazwiemy sobie. Nazwiemy sobie go Pałka. Niech będzie pan Pałka. O, Pałka, o, Ałka, Pałka. Pan Pałka. Pan Pałka będzie zapewne silny. Tak, będzie silny.
Można było ustalić wszystkim im, jako że są pijakami, tak? To byśmy mieli... Przy każdym posiłku byśmy musieli wybrać tylko chyba alkohol. Chociaż nie jestem pewny, czy to nie trzeba będzie dawać cztery butelki lub pięć, to zależy jak team będzie mieli. <clears throat> Jemu damy żarłoka. Ten będzie Wiesiek. Bo to jest wieśniak taki. Wiesiek niech będzie. Dobra. Żądny krwi, a tutaj zrobimy mu, że jest szybki. I niech, be-, niech będzie... Dobra, niech będzie kieszonkowcem. Ten niech zostanie tak jak jest. Jest gibki, zręczność, kondycja mniejsza o pięć procent. Niech będzie głupiec, głupek. Będzie mniej doświadczenia dostawał, ale jak jeden z nich będzie miał mniej, to nic nie chodzi. Kucyka nie będziemy ruszać, bo też damy mu żarłoka. Tutaj jest żądny krwi, kropienia krwi. Nie, my potrzebujemy tutaj krzepki, nie będzie kucyk. Rozpocznijmy. No to cóż, przygodę czas zacząć, tak? Zobaczymy, jak tu się nam wszystko potoczy. Od razu mówię, nie jestem ekspertem w tej grze. Wczoraj było pograne, może z godzinę czasu. Natomiast z godzinę też czytałem, oglądałem, jak to wszystko wygląda i jak się w nią gra. Dzisiaj zaczęliśmy dosyć wcześnie, bo o godzinie siódmej trzydzieści streama. A jakoś się obudziłem o szóstej, nie mogłem już spać. Poszedłem, zrobiłem sobie zakupki jakieś tam leciutkie i stwierdziłem, że mam dzisiaj poniedziałek wolny, a więc możemy sobie zacząć. Będziemy grali w zasadzie tutaj ogólnie bardzo dokładnie i nie będę się spieszył tutaj w wielu rzeczach, bo chcę tą grę naprawdę dosyć dobrze poznać, a z tego co wiem, jest naprawdę warto. Są dobre, bo na twojej urodzenie pochowanie potrafię docenić zalety, no, sukces. Ja tu powiększyłem troszeczkę napisy, nie wiem. A, dobra. Live'a musieliśmy mało włączyć jeszcze. Byśmy mieli trochę łatwiej. O, i, i co? I nie pokazuje się. No tak, bo jest. Dobra, musi być. Dobra, ja sobie tutaj to rozszerzę. Jest okej.
Rozpocznijmy. Początek wiadomo, że tutaj będziemy mieli też tutorial. Będę starał się zbierać to, co można. Tu oczywiście zaraz nas zaatakują. Bo tak musi być. To jest pierwsza walka, więc możemy ich bliżej przestawić. Dobra, tutaj to i tak jest nieważne. My to szybko załatwimy. Już te podstawy znam. I na spokojnie go. Gdzie ty nie wchodzą w ogóle? No, norma będzie tutaj. No. Ten tu, a, to tego patrzcie. A, no dobra, dobra. No, zabijmy tego typa.
Nie mamy łańcuchów, a więc tutaj tak się nie będziemy skupiali na złapaniu jego. Pierwsza nasza walka przebiegła dosyć prosto. Nie naprawiamy na razie nic, łupimy tylko, bo my i tak, i tak musimy tutaj podjechać do tego miejsca, z tego co wiem, tak, do stajni. Nie mamy dużo kasy, to jest najgorsze.